Cześć, Tomek Piórkowski, Szkółka M X. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować yy, ciuchy Scotta. I słuchajcie, dlaczego wybrałem akurat konkretnie ten model? Bo te ciuchy mają wręcz genialny kolor. Słuchajcie, mają kolor beżowo-brązowo, pomarańczowy troszeczkę. Są to ciuchy Evo Dirt. Taki mają, takie mają oznaczenie kodowe, ale za chwileczkę więcej o tych ciuchach. Moi mili, zaczniemy e, od rękawiczek, które są bardzo istotnymi elementami naszego motocrossowego outfitu. Otóż, jak zwrócicie uwagę, bardzo mocno są tutaj przeszywane. Zobaczcie, zawsze to podkreślam, zawsze. W rękawiczkach Scotta zobaczcie, ile jest naddatku materiału, który jest przeszyty. Tu na dole dwa razy, o, nie wiem, czy zwrócicie uwagę, ale na pewno będzie to widać stąd. Dwa razy, na górze jest po prostu klejony. Dlaczego? Dlatego, że mają być lekkie te rękawiczki. Już ta technologia jest tak dopracowana, że wystarczy podwójny szew i klejenie. Ja mam wielką łapę, słuchajcie, X X, czasami potrójne X L, w zależności od producenta. Natomiast w Scotcie jest to X X L, podwójne X L. Co jeszcze o tych rękawiczkach? Na paluchach znak Scotta, wiadomo, do klameczek, żeby się nie ślizgało. Rękawiczki są e, z otworami tutaj, aby ręce się nam nie pociły. Tutaj też mamy na dwóch ostatnich palcach dziurki. Może przy takiej pogodzie jak dzisiaj, to jednak, to jednak te pięć, sześć stopni, siedem z samego rana jak się jeździ, to nie jest zbyt dużo. Ale co jeszcze mogę powiedzieć o tych rękawiczkach? W ogóle o rękawiczkach Scotta. To to, że w praniu one się nie zbiegają. Nie rozchodzą się. Kilka razy celowo uprałem je w temperaturze wyższej niż zalecana tam e, dwadzieścia trzydzieści stopni. czterdzieści stopni, nic się nie stało. Cały czas ich używam. Świetne są. Po prostu są świetne.
I właściwie jeśli chodzi o rękawiczki, to można było powiedzieć, że to wszystko, ale na uwagę zasługuje jeszcze ta gumka, ta pianka, która idealnie opasa nam nadgarstek, powodując to, że mamy taki jakby lekko usztywniony i no, powoduje no, naprawdę fajne uczucie. Aha, jest elastyczny, czyli rękawiczka się trzyma, usztywnia lekko nadgarstek, no ale nie blokuje dopływu krwi. No i to rękawiczki to byłoby tyle. Aha, ostatnia rzecz. sto siedemdziesiąt pięć złotych w detalu. Jak na dzień dzisiejszy uważam to za dobrą cenę. Zwłaszcza bardzo dobrego produktu. Teraz czas na koszulę. Chciałem wam powiedzieć, że coś się zmieniło w Scotcie, bo jest to rozmiar L i wydawać by się mogło, że ten rozmiar jest na mnie. Koszula jest wzmocniona. Właściwie nie, słuchajcie, ona jest tutaj przewiewna. O, to widzicie te dziureczki z emblematem Scotta. Bardzo ładny kolor, wentylowane i słuchajcie, tutaj są dziurki wypalane laserowo, zabezpieczone silikonem. No ale to już jest praktycznie rzecz biorąc standard. E, rękawy, które posiadają ściągacz, bardzo dobry, klasyczny, elastyczny. Koszula lekka. Przeczytam wam zawartość tej koszuli, jeśli tu będzie gdzieś napisane. No nie ma napisane, ale a może na metce? Nie, nie ma. Słuchajcie, koszula bardzo ładnie się prezentuje. Bardzo fajne, żywe kolory. I tak naprawdę ten kolor brązowy, który mnie się wydaje, to jest tak naprawdę bor-, nie bordowy. Takie bordo z fioletem lekkim. Nie wiem, mężczyźni są daltonistami. Ja nigdy nie, nie byłem, ale może kiedyś czas, czas się, wszystko się zmienia. Ludzie się zmieniają. Daltonizm przychodzi, odchodzi, jak i inne rzeczy. Słuchajcie, bardzo fajny produkt. I lekki, elastyczny. Nie jesteś w stanie go złachać za pierwszym, czy za drugim, czy za dziesiątym razem. Natomiast jego cena dwieście piętnaście złotych. Tak, dwieście piętnaście złotych te, ta koszulina kosztuje. To też nie jest dużo. Oczywiście można kupować sobie gdzieś, ale to jest model dwa tysiące dwudziesty czwarty. Chcesz być modny? Chcesz mieć naprawdę fajny ciuch? dwieście piętnaście złotych to nie jest dużo. Biorąc pod uwagę fakt, że e, niektórzy mają jeden, dwa komplety, to warto zainwestować jest. Teraz spodenki. Spodnie Scotta, tak samo jak i rękawiczki poprzedniej i koszula Evo Dirt.
Brązowo-beżowe, to w nawiązaniu do tego mojego daltonizmu, ale każdy oceni i będzie mówił, że ma brązowe, beżowe, bordowe, jak zwał, tak zwał. Ważne jest to, że pokazuję Wam produkt, który sam w sobie jest a, tą średnią półką. Bo mamy czterysta pięćdziesiąt, podium, et cetera, et cetera. Ale to jest ta średnia półka, to nie jest ta najniższa półka, jeśli chodzi o ciuchy motocyklowe, jeśli chodzi o Scotta, jest to średnia półka. I teraz słuchajcie, w modelach najwyższych mamy już inne zapięcia. Tutaj mamy klasyczne zapięcie. O, działa. E, mamy raz, dwa, trzy, cztery przeszycia, takie wstawki przyklejone, spadło, trudno, gumowe, które powodują to, że nam koszula nie wyślizguje się z, ze spodni, że spodnie nam idealnie przylegają. Spodnie są w środku w takiej siateczce. Z tyłu mamy elastyczny pas wstawiony, aby się nam to wszystko ładnie układało. Tylna nogawka, nogawka, tak, z tyłu, tylna, przednia nogawka, tylna nogawka, słuchajcie, elastyczne. To jest, ta wstawka elastyczna idzie aż do połowy uda. Ok. To jest bardzo ciekawie pomyślane, ponieważ jest duża część e, kierowców, którzy piszą na forach, czy też zadają mi pytanie na temat tego, e, co zrobić, jak się ma grube łydki. No ja też mam grube łydki, przynajmniej jakiś czas temu jeszcze były, ale też nie są najszczuplejsze. Odchudzać się, trenować, a jeśli już kupować, to kupować właśnie e, produkty takie, w które wchodzą e, nasze nogi. Między innymi właśnie dlatego Scott, ponieważ jak jeszcze było mnie więcej, znacznie więcej, bo teraz też jest dużo, to w spodniach Scotta czułem się komfortowo. Naprawdę komfortowo. Na kolanach wzmocnienia znowu elastyczny kawałek tutaj wszyty, który powoduje to, że nam się kolanko ładnie zgina. Słuchajcie, no sześćset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Spodnie takie. Wentylowane, laserowo zabezpieczane plus silikon. Znowu elastyczny kawalątek powszywany. Spodnie szyte tak zwano, tak zwanie wielopanelowo, czyli kawałki zszywane są ze sobą, panele i to tworzą spodnie.
Tak na dobrą sprawę e, wystarczy tyle o tych spodniach, ale najciekawsze to jest to, że one są naprawdę uszyte z bardzo wielką dbałością. Chciałbym Wam jeszcze na koniec już powiedzieć znowu o wytrzymałości. Zobaczcie, tutaj mamy nitkę. To nie jest jakaś taka zwykła, cieniusieńka niteczka. To są naprawdę bardzo grube. Sprawa jest szyta grubymi nićmi, tak bym powiedział. No i wydaje mi się, że to na koniec jest dobra rekomendacja modelu Dirt Evo trzysta pięćdziesiąt firmy Scott. Tomek Piórkowski, Szkółka M X i Scott.